Cześć Krzysiek. Akurat byłem w studio, więc postanowiłem nagrać dla Ciebie urodzinowe wideo. Ten uroczy młody człowiek powiedział mi, że dzisiaj jest Twój wielki dzień. piętnaście lat. Wspaniały wiek. Wszystkiego najlepszego. Żeby uczcić tę wyjątkową okazję, zaraz odbiję piłkę tyle razy, ile masz lat. Tylko zobacz. Piłka piłką, ale nic nie zastąpi tortu i urodzinowych świeczek. sto lat. Na koniec życzę Ci jeszcze jednego, żeby murawa w Twoim życiu zawsze była zielona. Dziś jest Twój dzień. Baw się. Twoje zdrowie.